Nasza podświadomość nie ma poczucia humoru, nie żartuje i nie potrafi odróżnić rzeczywistości od wyimaginowanej myśli lub obrazu. To, o czym nieustannie myślimy, w końcu zamanifestuje się w naszym życiu. Wdzięczność to potężny proces zmiany energii i wniesienia do swojego życia więcej tego, czego chcesz. Bądź wdzięczny za to, co już masz, a przyciągniesz więcej dobrych rzeczy. Twój umysł jest potężnym magnesem, który przyciąga do ciebie rzeczy, z którymi się utożsamiasz. Jeśli masz smutne myśli, przyciągasz tragedię. Jeśli jesteś dobrym człowiekiem, przyciągniesz towarzystwo dobrych ludzi. Kiedy zamykają się jedne drzwi do szczęścia, otwierają się inne, ale często tak długo patrzymy na zamknięte drzwi, że nie widzimy tych, które zostały dla nas otwarte. Największym odkryciem wszechczasów jest to, że człowiek może zmienić swoją przyszłość, po prostu zmieniając swoje nastawienie. Nieograniczone jest to, co wszechświat może przynieść, kiedy zrozumiesz wielką tajemnicę, że myśli stają się rzeczami. Człowiek wykształcony niekoniecznie musi posiadać ogromną wiedzę ogólną lub specjalistyczną. Człowiek wykształcony to taki, który tak rozwinął zdolności swego umysłu, że może zdobyć wszystko, czego zapragnie, bez naruszania praw innych. Nie potrzebujemy magii, aby przekształcić nasz świat. Nosimy już w sobie całą moc, której potrzebujemy. Pozytywny umysł znajduje okazję we wszystkim. Negatywny umysł we wszystkim znajduje błędy. Przyciągam do swojego życia wszystko, na co poświęcam swoją uwagę, energię i skupienie, niezależnie od tego, czy jest to pozytywne czy negatywne. Każda sekunda jest okazją do zmiany swojego życia, ponieważ w każdej chwili możesz zmienić sposób, w jaki się czujesz. Twoja wizja stanie się jasna tylko wtedy, gdy spojrzysz w swoje serce. Kto patrzy na zewnątrz, śni. Kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Ty tworzysz swoje myśli. Twoje myśli tworzą twoje intencje, a twoje intencje tworzą twoją rzeczywistość. Zobacz siebie żyjącego w obfitości, a przyciągniesz to. To zawsze działa, działa za każdym razem, z każdą osobą.
Myśli stają się rzeczami. Jeśli zobaczysz to w swoim umyśle, będziesz trzymać to w dłoni. Aby żyć swoim najlepszym życiem, musisz najpierw stać się liderem w sobie. Przejmij kontrolę nad swoim życiem. Zacznij przyciągać i manifestować wszystko, czego pragniesz w życiu. Prawo przyciągania mówi, że na czymkolwiek się skupisz, o czym intensywnie myślisz, czytasz i o czym intensywnie mówisz, przyciągniesz do swojego życia. Aby odnieść sukces, musisz chcieć odnieść sukces. Musisz wierzyć w prawo przyciągania, dzięki któremu kreujesz własne życie. Twoje wibracje przyciągają do ciebie sytuacje, zdarzenia i ludzi zgodne z twoimi myślami i uczuciami. Prawo przyciągania mówi nam, że podobne przyciąga podobne, więc skoncentruj się na tym, co chcesz przyciągnąć, nie na tym, czego nie chcesz. Twoje życie jest lustrem twoich myśli. Jeśli chcesz zmienić swoje życie, zacznij od zmiany swojego myślenia. Prawo przyciągania podkreśla moc twoich myśli. One kształtują twoją rzeczywistość, przyciągając do ciebie doświadczenia, które są zgodne z ich energią. Każda sekunda jest okazją do zmiany swojego życia, ponieważ w każdej chwili możesz zmienić to, co czujesz. Kiedy będziesz wyobrażał sobie, wizualizował i zwerbalizował swoją nową historię, z czasem uwierzysz w nową historię, a kiedy to się stanie, dowody szybko pojawią się w twoim doświadczeniu. Kiedy prosisz, czujesz i wierzysz, otrzymujesz. Trzymasz wszystko w swojej świadomości. Istnieje nieograniczona ilość pomysłów, które czekają, abyś z nich skorzystał i wprowadził je w życie. Głęboko w tobie kryje się prawda, która czeka, aż ją odkryjesz, a ta prawda jest następująca. Zasługujesz na wszystkie dobre rzeczy, jakie życie ma do zaoferowania. To, co o sobie postrzegamy, w dużej mierze odzwierciedla to, jak zakończymy nasze życie. Nikt nie jest gotowy na coś, dopóki nie uwierzy, że może to zdobyć. Stanem umysłu musi być wiara, a nie zwykła nadzieja czy życzenie. Postrzegaj rzeczy, których pragniesz, jako już swoje. Wiedz, że przyjdą do ciebie w potrzebie, więc niech przyjdą. Nie martw się i nie przejmuj się nimi. Nie myśl o tym, że ci ich brakuje. Myśl o nich jak o swoich, jakby już były w twoim posiadaniu.
Największym odkryciem mojego pokolenia jest to, że ludzie mogą zmienić swoje życie, zmieniając swoje nastawienie umysłu. Rozwiń postawę wdzięczności i dziękuj za wszystko, co cię spotyka, wiedząc, że każdy krok do przodu jest krokiem w kierunku osiągnięcia czegoś większego i lepszego niż twoja obecna sytuacja. Dziękuję za obejrzenie materiału i do zobaczenia w następnym filmie.